Jezus powiedział: Twoja słabość jest moim darem dla Ciebie. Zamiast ofiarować mi Twoje osiągnięcia, ofiaruj mi Twoją nędzę, Twoją słabość i Twoje niepowodzenia w osiąganiu wielkich rzeczy. A ja w zamian przyjmę to wszystko i, jednocząc to z moją odkupieńczą męką, uczynię owocnym dla moich kapłanów i Kościoła. Tak długo, jak będziesz przychodził do mnie, zawstydzony Twoją słabością i ożywiony świętym pragnieniem mnie samego, nie będę zważał na Twoje wady i w moim miłosierdziu wymażę je, a w zamian dam Ci łaski i dobrodziejstwa, które od wieków wybrałem i przeznaczyłem wyłącznie dla Ciebie.